Cześć! W dzisiejszym odcinku zachęcamy Was do zrobienia kartki do Świętego Mikołaja.
Możemy na przykład napisać tam: Drogi Święty Mikołaju, prosimy o... i możemy napisać, co tam chcemy.
Jakąś zabawkę. No i dlatego będziemy używać różnych naklejek,
Co jeszcze używamy?
Mazaków, długopisów kolorowych,
kredek, kleju, długopisów,
klej się przyda, samoprzylepnych naklejek,
papier samoprzylepny, z którego możemy wyciąć i przykleić swoje kształty.
no i różne takie.